Witam, sąsiedzie. A tak, kandyduję. Widzew, okręg 8.
No pięknie.
Zawodowo zajmuję się finansami. Ja na pewno zastanawiałbym się nad każdą wydaną złotówką. Chętnie zrobię porządek. Zróbmy to razem. Inwestycje to klucz do rozwoju naszego miasta. Szybki dojazd autostradą A1 usprawni nasze miasto. Proszę Państwa, szybki pociąg, szybki tramwaj, szybki... chyba jednak szybki rower. Ja wiem, co zrobić, żeby Łódź w giełdzie miast była w przodzie. Wszystkim nam powinno na tym zależeć.